Dzisiejszy film będzie traktować o gościnnych występach postaci. Często zdarza się, że jakaś postać z gry występuje w innej jako gość. I właśnie takie sytuacje wam dzisiaj pokażemy. Żeby była jasność, niektórzy mówią na tą sytuację cameo, więc jeśli spotkacie taką nazwę gdziekolwiek, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Na początek seria, która jak wiecie z innego naszego filmu była prekursorem Assassin's Creed'a. Zresztą będziemy do tej drugiej wracać dzisiaj regularnie. Prince of Persia, Zapomniane Piaski albo Forgotten Sands, jak kto woli, to interquel dwóch części Prince'a. Akcja dzieje się po Piaskach Czasu, a przed Duszą Wojownika. Fabuła, jak to bywa w prequelach i interquelach, nie jest najwyższych lotów, tym bardziej, że gra została stworzona, żeby zarobić na filmie, który okazał się całkiem sporym sukcesem. Ale nie o tym dzisiaj. Pierwsze dwie gry, które wam dzisiaj pokażemy, są ciutkę podciągnięte do gościnnego występu, ale także warto o nich wspomnieć. W Prince of Persia Zapomniane Piaski w wersji na Uplay dostajemy punkty Uplay za przechodzenie gry. Im dalej dojdziemy, tym więcej punktów dotrze na nasze konto. Za 30 punktów Uplay możemy odblokować strój Ezio Auditore, bohatera gier Assassin's Creed 2, Assassin's Creed Brotherhood oraz Assassin's Creed Revelations i przechodzić w tym stroju całą grę. Fajna rzecz dla ludzi, którym przeszkadza główny bohater gry. Kolejny raz przenieśmy się do świata księcia Persji, tym razem do rebootu serii, a mianowicie Prince of Persia wydanej w 2008 roku. I tutaj możemy pobiegać asasynem, grając w Prince'a. W menu możemy wybrać skórkę Altaira, bohatera pierwszego Assassin's Creed'a, ale to jeszcze nie wszystkie postacie, w jakie możemy się wcielić. Wybrać możemy także księcia z trylogii, a teraz nawet serii Piasków Czasu. Jest jeszcze jedna postać, która przez całą grę jest tajemnicza, ponieważ odblokowujemy ją dopiero po zdobyciu wszystkich światełek w grze. Bohaterem tym jest... Uwaga, jeśli ktoś gra i nie chce, żebym popsuł mu niespodziankę, niech przewinie teraz film o jakieś 10 sekund do przodu. Tym bohaterem jest... prototyp księcia, który nie wszedł do finalnej wersji gry. Na początku gry, kiedy to Geralt opowiada Roche o sytuacji, kiedy to jeden z bohaterów zostaje zabity, można znaleźć pewnego bohatera, o którym już wspomniałem wcześniej. W lokacji zwanej Barykada, kiedy trochę się rozejrzymy wokoło, możemy zobaczyć scenę, która jest dość ironicznym oddaniem akcji z asasynów jako skok wiary. Jak widać, asasyn nie trafił do siana, co Geralt skwitował krótkim.
Ja. Nigdy się nie nauczą.
Prawdopodobnie jest to Altair, chociaż nie wykluczamy, że może to być także asasyn po prostu. Warto wiedzieć, że w czasie produkcji Wiedźmina 2 znaliśmy tylko Altaira i Ezio, więc nawet jeśli to faktyczny bohater, to jest to jeden z tych dwóch panów.
Seria Soul Calibur zdobyła dosyć sporą rzeszę fanów, tym bardziej dwójka, która została wydana na wszystkie wiodące prym w ówczesnym czasie konsole. Gra została wydana na 4 lata przed pierwszą odsłoną asasyńskich przygód, czyli w roku 2003, więc nie spotkamy tam żadnej postaci związanej z serią Assassin's Creed. Jednak omawiana dwójka posiada aż 3 dodatkowe postacie, po jednej na każdą z wydanych platform. I tak w wersji na PlayStation 2 zobaczymy Heihachiego, znanego z innej serii bijatyk Tekken. W wersji na Xboxa gościnny występ zaliczy Spawn, bohater dosyć mrocznych komiksów, który co prawda w naszym rodzimym kraju nie jest aż tak znany, ale i tak już w połowie lat 90. otrzymał swoją własną grę wydaną na Super Nintendo, a pod koniec lat 90. nawet własną ekranizację. Do wersji na GameCube'a został dodany Link, czyli główny bohater serii Zelda.
Poboczna misja Requiescat in Pace, co swoją drogą jest charakterystycznym tekstem dla Ezio Auditore, pozwala na przeskanowanie zmarłego Oliviera Gernau, czyli prezesa Abstergo z Assassin's Creed 4 Black Flag. W Assassinie 4 Olivier nawet powiedział, że wyrusza na pewną konferencję do miasta Aidena Pearce'a Chicago. Jest to jedna z misji o nazwie Zlecenie konwojowe, więc jeśli chcecie zobaczyć znajomą twarz, to musicie troszkę przystopować z fabułą i robić te zadania.
Już na samym początku pierwszej misji, dosłownie zaraz po odpaleniu poziomu, możemy przybliżyć sobie widok na oddalony wieżowiec z antenami, a tam zauważymy pewną tajemniczą postać, która podchodzi do wystającego elementu budynku i przybiera dosyć znajomo wyglądającą pozę. Skojarzenia nasuwają się same, tym bardziej, iż po odstrzeleniu owej postaci usłyszymy charakterystyczny krzyk orła. Dosłownie taki sam jak w serii Assassin's Creed, kiedy to główny bohater wykonuje tzw. Leap of Faith, czyli skok wiary. W dodatku, po zabiciu owej postaci otrzymujemy achievement o podobno brzmiącej nazwie Leap of Ninja, czyli skok ninja.
W tej grze możemy spotkać masę bohaterów, którzy występują w innych grach. Dzisiaj pokażemy wam trzech. Co ciekawe, bohaterowie ci mają inne umiejętności jak nasz główny bohater. Zacznijmy od Headcraba, bohatera z serii Half-Life. Jeśli nie możemy zagrać w Half-Life 3, to przynajmniej pobiegamy Headcrabem, prawda? Headcrab nie zaznacza swojej obecności na terenie, gdzie był i dodatkowo ma żółtą krew, która rozpryskuje się po jego śmierci. Jego specjalnością jest to, że kiedy naciśniemy Shift, Headcrab spada wolno. Naprawdę wolno. Prawie stoi w miejscu, bardzo to pomaga w niektórych sytuacjach. Dodatkowo biega dużo szybciej oraz skaczemy nim sporo dalej. Żeby go odblokować, musimy zebrać 10 bandaży, które są rozsiane po różnych mapach. Headcraba zobaczycie tylko i wyłącznie w wersji na PC oraz Maca. Na Xboxie go po prostu nie ma, bo jest ekskluzywny dla Steama. Kolejnym bohaterem będzie Jill z My Jill Off, niezbyt popularnej platformówki 2D wydanej w 2008 roku. Tak samo jak Headcrab, Jill nie zostawia za sobą śladów, ale za to zostawia ślad w postaci czarnej kreski. Jego krew ma kolor nijaki. Jill tylko wybałusza oczy, a nie ginie w spektakularny sposób. Specjalną umiejętnością Jilla jest zatrzymywanie się na chwilę w powietrzu, żeby zrobić takie odbicie. Pewnie na filmie będzie widać to lepiej.
Żeby odblokować Jilla, musimy przejść Warp Zone na mapie 2.8. Bohater ten jest zarówno na Steam, jak na Xbox Live. Commander Video to ostatnia postać, którą dzisiaj wam pokażemy. Commander Video to ten niepozorny ludek z serii Bit Trip, m.in. Bit Trip Runnera. Commander nie zostawia za sobą śladów, ale leci za nim tęcza. I przy okazji śmierci rozpryska się tęczą. Jego specjalna umiejętność to sunięcie w powietrzu, wystarczy przytrzymać spację. To naprawdę dobra rzecz, jeśli mamy miejsca, do których nie możemy dotrzeć mięsnym chłopcem. Żeby odblokować dowódcę, wystarczy przejść Warp Zone 1.12. Bohatera zobaczymy i na Steam, i na Xbox Live. Jeśli podoba wam się ten temat, to pokażemy więcej postaci, bo jest ich cała masa, a odblokowanie ich, żeby wam je pokazać, zajmuje sporo czasu. Jeśli wam się spodoba ten temat, to dajcie znać. Z pewnością przy okazji kolejnego odcinka się nimi zajmiemy, a może nawet stworzymy stały insert. Gra producentów Mortal Kombat, czyli NetherRealm Studios, umiejscowiona w uniwersum DC. Mówimy oczywiście o Injustice Gods Among Us. W grze tej twórcy umieścili jednego bardzo znanego gościa spoza uniwersum DC. Jest nim Scorpion. Scorpion, którego oczywiście wszyscy znają jako jednego z najważniejszych bohaterów gier z serii Mortal Kombat. Mechanika jego walki jest bardzo podobna do innych postaci z gry, więc jeśli wasz znajomy grał w Mortala i chcecie się z nim zmierzyć w Injustice, to nie musicie się obawiać, że będzie kosił tylko dlatego, że grał Scorpionem wcześniej. Ciekawostka odcinka. Cyfry z kodu kreskowego z tyłu głowy Hitmana nie są przypadkowe. Pierwsze 6 cyfr to jego data urodzenia, a mianowicie 5 września 1964 roku. Kolejne, czyli 04 i 01, to seria oraz klasa, a ostatnie dwie cyfry, czyli 47, nadały agentowi jego pseudonim. Dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka, mamy nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, to zapraszamy do komentowania oraz subskrypcji. Zapraszamy was także do obejrzenia naszego filmu, w którym opowiadamy o easter eggach w grach. Exp z wami!